Dobrze, że dziecko się Ciebie nie boi, bo to nie o to chodzi, żeby dziecko się nas bało, ale kiedy dziecko nigdy z Tobą nie współpracuje, coś jest nie tak. Kiedy po zachowaniu dziecka widzisz, obserwujesz, że dziecko wręcz terroryzuje wszystkich dookoła w domu, bardzo prawdopodobnym jest, że Twoje dziecko wyczuwa w Tobie strach. Przedstawię teraz kilka nawyków. Być może masz w sobie te nawyki i te nawyki pokazują, że boisz się dziecka. Po pierwsze, faworyzujesz Twoje dziecko, czyli powiedzmy to dziecko, które ma tendencję do niefajnych zachowań, no temu dziecku naginasz pewne zasady dla Twojego dziecka, no żeby uniknąć frustracji u tego dziecka, czyli na przykład pozwalasz na korzystanie z tableta 10 minut dłużej, a młodsze dziecko no nie ma takich ulg, prawda? 2. Zbyt często pozwalamy naszemu dziecku na podejmowanie decyzji. 3. Udajemy, że nie widzimy niefajnego zachowania dziecka. Ignorujemy to zachowanie, tak jakby no, udajemy, że nie ma sytuacji. 4. Zamiast stawiać granice pewnie, stanowczo i konsekwentnie, w momencie, kiedy dziecko zachowa się niefajnie, to my wzmacniamy w tym naszym dziecku taką rolę ofiary. 5. Tak bardzo boisz się frustracji, złości, niezadowolenia Twojego dziecka, że bardzo tak desperacko walczysz o to, żeby Twoje dziecko było zadowolone.